Witam wszystkich na kanale Janek Czołgista. Dzisiaj zagramy nowym japońskim niszczycielem czołgów Hori trzy. Jest to dziesiąty poziom, a drzewko japońskie mniej więcej będzie wyglądało tak i będzie się zaczynało od piątego poziomu. Także warto zbierać sobie expa na to drzewko i expić sobie załogę. Ja mam tutaj zamontowaną powłokę antyrefleksyjną, dosyłacz oraz wentylację oraz dyrektywę na dosyłanie amunicji. Moja załoga ma niecałe cztery perki, a dowódca troszkę więcej, o jeden perk więcej, także nie będziemy tutaj przedłużać. Ruszamy do bitwy. No i kochani, mamy mapę, lodowiec, losowanie jak na serwerze testowym, same dziesiątki. Ja jadę niszczycielem Hori trzy z działem, tutaj ciekawostka, działo morskie. Tak było <laughs> napisane, charakteryzuje się tym, że ma duży kaliber i dobrą penetrację. No i co tutaj można powiedzieć o tym dziale? Strzela ona z pocisków podstawowych, są to pepeki, które mają penetrację trzysta pięć średnią oraz pojazdy, pociski te specjalne są to też pepeki, które mają penetrację trzysta sześćdziesiąt, obydwa mają średnie obrażenia po siedemset. No i trzecimi pociskami są tutaj haeki, penetracja dziewięćdziesiąt, za to obrażenia dziewięćset. No i dobra, pierwszy mój pomysł to jest tutaj przysnajpienie w pojazdy przejeżdżające. Mam tutaj powłokę antyrefleksyjną założoną, więc liczę na to, że coś e, przestrzelę. No niestety e, zero przeciwników. Nawet spota nie zostałem, co dziwne. E, Zazwyczaj tutaj jakiś light jest. O, jest light? <laughs> Nie! Ojej, no to ale teraz to dałem e, niezłe ciała dałem, bo tylko bez uszkodzeń weszło w F M X-a trzynaście sto pięć, ale robi mi się tutaj wielki problem na plecach. E, przez most przejeżdża tutaj e, pojazd sto trzynaście, zanim e, grill i inne dziadostwo na pewno się popcha, e, więc się obróciłem, żeby tutaj e, obijać te pojazdy, które będą się tutaj wychylały. No i mamy pierwszy pojazd, sto trzynaście, pięknie oberwała za sześćset sześćdziesiąt cztery. I mamy A M X-a Tutaj odważnie wyjechał, jak to się mówi, co się odwlecze, to nie uciecze. E, dostaje <laughs> ode mnie za e, pięćset siedemdziesiąt, jeszcze do tego gąska za czterysta trzydzieści. Tutaj sojusznicy pomogli dobić niesfornego lighta, który się bezkarnie kręcił nam po polu bitwy. No i dobra, e, mamy pierwszego fraga, tysiąc dwieście siedemdziesiąt obrażeń. E, na koncie tam idzie już I S dwa, dwulówka, jest grill, także jest szansa na więcej damage'u. Mam tutaj wsparcie obiekta dwieście siedemdziesiąt siedem oraz sto trzynaście, więc postaram się tutaj podjechać odważnie. Sprawdzimy, jaki ten pancerz jest. Eee, na papierku wygląda to tak, że ma trzysta milimetrów z przodu, z boku pięćdziesiąt, no i z tyłu trzydzieści pięć, ale nie zamierzam się tutaj obracać. Eee, pakujemy tutaj bardzo fajną pestkę, powyżej średniej polosowało, obiekta czterysta trzydzieści. Jest tutaj jeszcze cztery pojazdy, z tego <laughs> gry się podpalił. Szkoda, że to nie z mojego strzału. Mam nadzieję, że będą się tutaj wychylać. Staram się tutaj chować dolną płytę, bo jak w każdym T D ku jest duże prawdopodobieństwo, że jest bardzo, bardzo słaba. No szkoda, że ten obiekt się tu bardziej nie wychylił. Miałem na niego wielką ochotę mu sprzedać jakąś pestkę. No i kurde, dostałem bułę w plecy. E, no to jest niedobra informacja. E, mam nadzieję, że ten E B R tutaj albo trzeba się obrócić na e Leoparda, albo mocniej pocisnąć te czołgi na moście. Mm. E, no i jeszcze nie powiedziałem tutaj o depresji tego pojazdu. siedem stopni, elewacja piętnaście, jeśli dobrze pamiętam. Nie jestem tego akurat zbyt pewny. trzydzieści pięć kilometrów do przodu ten pojazd się porusza, dziesięć do tyłu, także też jest ok, jeśli chodzi o mobilność i na tak duży ciężar. Dobra, podjeżdżamy agresywnie pod wrak i spróbujemy tutaj wykorzystać, osłaniać się. Dobra, pierwsza była w I S A, dwa weszła po garnuszku. Nie chcę tam agresywnie wyjeżdżać, bo S T R V czuwa, tutaj jest, ma wsparcie ten I S. I kurde, patrzcie, jak on szybko znikł. Aż szkoda. Dobra, mamy tutaj I S A boczkiem, wieża jest skończony. Yy, ale nie z mojej pestki. No to tutaj ktoś inny dobił, ale mamy czterysta pięćdziesiąt na koncie. Zasięg widzenia czterysta metrów, ale niestety S T R V nie widzę. Pojazd ten dysponuje czterystoma dwoma tysiącami punktów życia, także też jest spoko. No i dobra. Kurde, nie mogę tak daleko cofać, bo boję się tego S T R V. Jeszcze raz spróbujemy, jeszcze artyleria. Jest S T R V.
Czy damy radę go tutaj przycelować? Świeci się na zielono i pocisk zszedł. Może jakbym miał H E K załadowanego, byłoby dużo, dużo lepiej i możliwe, żebym skończył tego przeciwnika, a tak robi mi tu wielki problem. Dobra, mamy polski czołg ciężki, Lewandowski. Spróbujemy mu tu strzelić w dolną płytę. No niestety przyjmujemy za siedemset siedemdziesiąt. No i sobie mnie odpuszcza. No i sojusznik go dobija. Teraz ten Leopard. Nie podjadę, <laughs> nie widzę go. Muszę tutaj liczyć na sojuszników, że ktoś tutaj mi go wyświeci, ale nie, artyleria mi tutaj tucze od tyłu i do tego jeszcze ten S T R V. Kiepska sytuacja. Jestem praktycznie w krosie. Jak wyjadę za bardzo do przodu, dostanę od Leoparda, jak za bardzo cofnę, dostanę od S T R V. I jeszcze od góry mnie tutaj e, asekuruje e, artyleria, która chętnie mi tutaj sprzeda plaskacza. Mm, a przypuszczam, że ten niszczyciel będzie pięknie e, przyjmował pociski od góry. E, no dobra, obiekt dwa sześć osiem pcha to jest niszczyciel szturmowy, więc mogę mu pomóc. Akurat Leopard się wychylił, wyświecił. Teraz możemy mu sprzedać bułę. siedemset sześćdziesiąt osiem, pięknie polosowało. Wycofujemy, musimy na chwileczkę zniknąć. Dobra, minęło parę z chwil. Mam nadzieję... Mm, kurczę, no szkoda. Liczyłem, że jeszcze sprzedam jedną pestkę temu Leopardowi. Niestety nie było szans. Dobra, podjeżdżamy. Może będzie potrzeba tutaj obiektowi pomóc, ale nie. Przypomniało mi się o tym S T R V, który tam może mi nabruździć. On jest dosyć mobilny, więc może w każdej chwili... O nie, może, może jednak nie. No i S T R V podjeżdża jednak, widzicie? Więc trzeba podjechać. Co jest fajne teraz w tej nowej aktualizacji, która wejdzie, zobaczcie, te wszystkie perki, one się wyświetlają. Perk, który w danym momencie działa. Tutaj pomiędzy zmianą pocisków, jak robię zmianę pocisków, to się taki małe kółeczko pokazuje i pokazuje, że dany perk działa. No i mamy S T R V, co się odwlecze, to nie uciecze. No i dobra, lecimy dalej. Co tam zostało? Zostały trzy pojazdy, jedna artyleria, został bez, została Bezeta i Grill. Grill się wbił na górę i warczy z...
Z lightem, a my możemy tutaj powalczyć z B Z-tą. Będziemy mieli wsparcie tutaj obiekta dwa sześć osiem. Ogólnie <laughs> liczę to na to, że obiekt będzie zbierał te pociski, a ja będę tylko wspomagał tutaj swoim potężnym działem. Także mm, mam tutaj przeładowanie piętnaście sekund. Dobra, B Z ładuje, więc jest szansa mu tutaj sprzedać plombę. Mamy go na zielono, ładujemy, weszło za siedemset czterdzieści osiem. Teraz musimy cofnąć, niech tutaj obiekt dwa sześć osiem przyjmie. Nie, nie, <laughs> jednak nie, myślałem, że uda się tutaj jeszcze w B Z wsadzić pesteczkę, niestety się nie udało. Mamy sześć tysięcy trzysta osiemdziesiąt na liczniku, no i raczej już nie zrobimy sobie damage'a, bo tutaj mamy dosyć zwinnego lighta, który, który na pewno go dojedzie szybciej do artylerii. Ale jest taka szansa, że wyjedzie na mnie. Zobaczymy, jak pojedzie ten obiekt dwa sześć osiem. Jedzie na wodę, więc ja pojadę na most. Tak mi się wydaje. Nie ma sensu tutaj się dublować, bo i tak yy, on jest szybszy, więc on będzie fragował. Ja pojadę przez most, wtedy rozdzielimy yy, szansę na każdego po trzydzieści procent. Będzie szansa, że, że każdy może coś tutaj zdziałać. No zobaczcie, jak to fajnie wyświetlają się zmiana, jak perki działają. Teraz robiłem intuicję, zmieniałem pociski na haeczki. To się wyświetla kółeczko, zobaczcie, o jak fajnie. Na początku nie wiedziałem, co to jest. Myślę, kurde, co to za dziadostwo. Zobaczcie, jak fajnie to. Zmieniam pociski. Dobra, mamy haeczka. No, light już dojeżdża, to zaraz będzie, po-, fra-, zaraz się tam wyświeci i, i będzie fragować. Jednak nie, jest szansa, jest szansa na artylerię, na przebrzydłego kwadrata. Mm, dobra, obiekt dwa sześć osiem wjeżdża na plecy tutaj artylerii. No niech mi się tu wychyli, wychyl się odważniej, kurde, nie, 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 daj, czy... Jest, udało się, dobra, jest. Dobra, mamy fraga, mamy zwycięstwo, czekamy na raport. I mamy raport, wpadła oznaka mistrzowska as pancerny. Wpadł też medal wsparcie. Raport szczegółowy zrobiłem sześć tysięcy osiemset osiemdziesiąt pięć obrażeń, trzy fragi, za to wszystko otrzymałem tysiąc dwieście siedemdziesiąt dwa punkty expa. Jest to drugi wynik pod względem obrażeń, ale najwyższy pod względem expa.
No i zarobeczki, zarobeczki bardzo marnie, bardzo marnie. Minus czterdzieści dziewięć tysięcy dwadzieścia siedem srebrników, ale gramy na serwerze testowym, więc możemy sobie szastać kasą. Mamy srebrników w bród i mamy expa, mamy obligacje i mamy goldzik, także za free to dobra cena. <laughs> Moi kochani, podsumowanko, co ja mogę wam powiedzieć? Na początek działo. Działo potężne, z dużym kalibrem, potrafi dać wiele radości, szczególnie trafiając w jakieś miękkie cele albo w cele od boku, potrafią <laughs> wysadzić i wtedy jest wielki banan na ustach. Mobilność trzydzieści na godzinę jest spoko jak na taki ciężki i mozolny by się wydawało czołg. Pancerz, jeśli kontujecie, to na pewno odbija, jeśli stoicie na wprost, na otwartej przestrzeni, no to dolna płyta przyjmuje, górna płyta jest w stanie dingnąć, ale boczne płyty, które stoją akurat na wprost przeciwników, to bardzo ładnie przyjmują, także musicie lekko kątować, żeby to cokolwiek odbijało, bo to jest jednak słaby punkt pancerza, jak w esecie. Jeśli skontujecie wieżę, to ona odbija, jeśli na wprost stoi, to przyjmuje jak w masło. Dobra kochani, jeśli się spodobał wam ten materiał, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie, a ja was serdecznie pozdrawiam. Trzymajcie się, do następnego razu.